Siema wszystkim, w kolejnym odcinku zagrajmy w Gothic. No i ostatni odcinek skończyliśmy, co prawda, w obozie na bagnie. Tylko zapomniałem o tym, że żeby otworzyć kufer Cor Kaloma potrzebujemy... Wrzutnie teraz. Potrzebujemy zdolności otwierania zamków, dlatego wróciłem się do starego obozu, aby się jej nauczyć. Także tutaj sobie pogadamy z rączką.
Chcę zostać cieniem.
I co z tego?
Szukam kogoś, kto mógłby mnie czegoś nauczyć.
To dlaczego przyszedłeś do mnie?
Przysłał mnie Diego.
Trzeba było mówić tak od razu. Jeśli chcesz dołączyć do naszego obozu, powinieneś być dobrym wojownikiem albo zręcznym złodziejem. Wpływowi ludzie z obozu będą mieli dla ciebie różne zlecenia, podczas wykonywania których lepiej nie dać się złapać. Dlatego na początek proponowałbym ci szkolenie się w fachu złodziejskim. Zupełnym przypadkiem tak się składa, że jestem najlepszym złodziejem w całym starym obozie.
Czego możesz mnie nauczyć?
To zależy od tego, co chciałbyś wiedzieć.
No okej, weźmiemy sobie otwieranie zamków na pierwszy poziom.
Chciałbym nauczyć się otwierać zamki.
Wątpię. Cóż, początki nie są zbyt trudne. Przede wszystkim musisz uważać, żeby nie złamać wytrycha. Musisz być bardzo cierpliwy. Wtedy nie będziesz potrzebował tylu wytrychów. <laughs>
Okej, a więc mamy już umiejętność wykupioną. Teraz przydałyby nam się jakieś wytrychy.
Wiesz co? Już cię polubiłem. <laughs> Przeżyjemy wspólnie wiele ciekawych przygód, co nie? Gdzie nocujesz? Jakbyś chciał, możesz przenocować u mnie.
Ja wolę jednak na dworze spać, wiesz. Mimo wszystko. Okej, a więc kilka takich informacji. Póki i tak musimy no najpierw kupić te wytrychy, ale potem z powrotem dojść do obozu na bagnie. Pierwsza sprawa jest taka, że zacznijmy może od mojego internetu, jako że nagrywam to, zaraz wam powiem, czekajcie. Dzisiaj jest 11 marzec, kiedy to się pojawi na YouTubie, nie mam pojęcia. A dlaczego tak się dzieje? Otóż mój dostawca internetu, czyli UPC, ostatnio bardzo mocno
Kiedyś takie
wariuje i mam po prostu w tym momencie 0,02 uploadu. No nie jestem w stanie nic przed czymś takim, nic wysłać dosłownie. Dlatego no czekam na rozwój sytuacji, próbuję tam dzwonić, oczywiście dodzwonić się tam za bardzo nie idzie.
Spróbuję się tam też przejść później, więc zobaczymy, co się stanie. Na razie póki nie mogę nic wysłać, to postaram się w tym momencie nagrać jakiś zapas materiału, żeby potem nie było znowu czegoś takiego, że skończy mi się materiał i nie będę miał czasu go nagrać, to będę mieć taki fajny zapas, który potem będę sobie regularnie wysyłał. Okej. Fisku.
Pokaż mi swoje towary.
Kupimy sobie od niego wytrychy. 10 na przykład. Damy sobie skrzydła.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Okej. Druga sprawa jest taka, że niestety przez moją głupotę, nie będę mówił dokładnie, co to jest, ale skasowałem sobie save'y do Gothica i musiałem niestety całą grę przejść od nowa, także starałem się wszystko robić dokładnie tak samo jak przez te odcinki, które już widzieliście, ale są niektóre szczegóły, które niestety nie udało mi się zrobić tak samo. Mianowicie kilka dialogów pominąłem, albo kilka dialogów zrobiłem... Przemówiłem. <laughs> Maria. Kilka dialogów po prostu powiedziałem więcej niż w odcinkach. Przez co, jeżeli będę rozmawiał z niektórymi ludźmi i niektóre kwestie dialogowe będą się pojawiać, albo ich po prostu nie będzie, no to po prostu jest to spowodowane tym, że no wcześniej musiałem przejść tę grę jeszcze raz i nie udało mi się wszystkiego zrobić dokładnie tak samo. Ale w tym momencie jesteśmy przy Neku, czyli przy strażniku, który zaginął. To jest jeden z questów od jednego z cieni. Także na początek sobie zabijemy te kretoszczury. Ile mi się uda. Ty gnoju. Dobra, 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 jeszcze ostatni. Trzeba do nich trochę blisko podejść. Okej, więc kretoszczury mamy rozwalone. Teraz w środku mamy Neka, jak widać, martwego. Tak więc weźmiemy sobie to, co ma. Czyli 10 bryłek rudy i amulet martwego strażnika, czyli dowód na to, że no Nek jest martwy i go znaleźliśmy. Jeszcze sobie pozbieramy te wszystkie tutaj rzeczy, które tutaj leżą. No i wracamy się do obozu na bagnie.
Tu pozbieramy jeszcze te grzyby. I w sumie to, co chciałem powiedzieć przez tą całą drogę ze starego obozu do właśnie obozu na bagnie, już powiedziałem, czyli ta sytuacja z moim internetem i z save'ami do gry. No jeżeli chodzi jeszcze raz o ten internet, tutaj no to nie jest za bardzo moja wina. Także jeżeli widzicie, że nie ma odcinków przez na przykład, nie wiem, dłużej niż na przykład 3 lub 4 dni, jest to spowodowane najprawdopodobniej tym, że ja mam jakieś problemy techniczne albo po prostu najzwyczajniej w świecie nie mam czasu w tym momencie na nagrywanie. I pisanie komentarzy typu, nie wiem, kiedy Gothic, zrób następny odcinek Gothica, nagraj Gothica, unsub, łapka w dół, nie wiem, co tam jeszcze można wymyślić. Po prostu nic nie dadzą, bo jeżeli ja będę mieć czas, warunki, wszystko będzie działać dobrze, to ja nagram i wrzucę tak szybko, jak się będzie dało. Ale jeżeli filmów nie ma, jest to czymś spowodowane i dopóki ja tego nie rozwiążę tego problemu, lub po prostu nie zdobędę więcej czasu, no to nie dam rady nic nagrać i po prostu takie pisanie nic nie da, właściwie tylko mnie denerwuje. Faktem tym, że to wywiera na mnie taką presję, że o, muszę nagrać Gothica, bo widzowie tego chcą i potem wydaje mi się, że komentarz wychodzi taki jakiś nijaki i ja wolę nagrywać wtedy, kiedy mam naprawdę taką chęć do gry, kiedy mam warunki w domu, kiedy, no tak jak mówiłem, mam czas, chęci, wszystko mi działa dobrze i wtedy po prostu komentarz wydaje mi się jest najlepszy i wtedy najchętniej mi się nagrywa.
Od
No okej, trochę tutaj pogadałem i w międzyczasie doszliśmy już do obozu na bagnie.
Czekaj, lepiej.
Od razu sobie tutaj zrobię gdzieś save'a. Tutaj na przykład. I teraz musimy znaleźć Cor Kaloma, tak? Tia. Tylko w tym momencie, gdzie on jest, to ja już nie pamiętam. Pamiętam, że były dwie drabiny, aby do niego wejść. Chyba tam gdzieś, tak mi się wydaje. O, tutaj, dobra.
Ciekawe, czy możemy dostać darmowe ziele. Chwila.
Chodź bliżej. Każdy nowo przybyły otrzymuje od bractwa powitalny prezent.
Co to za prezent?
To mrok północy. Dobry towar. Możesz do mnie przychodzić codziennie po nową porcję, ale gdybyś chciał dostać więcej niż przewiduje dzienna racja, będziesz musiał zapłacić. Gdybyś znalazł jakieś zioła lub owoce, możesz je przynieść do mnie. Chętnie je od ciebie odkupię.
Okej, to jest bardzo fajne. To sobie możemy do niego podejść, wziąć codziennie nową porcję ziela, które możemy sprzedać. Każdy jest warty po 15, no czyli trochę tych bryłek sobie zdobędziemy. Na początek gry bardzo ważne, więc czemu nie? To jest w ogóle fajny bajer. Świecąca bryłka rudy, która... <laughs> Świecąca bryłka rudy, która świeci w nocy. To ma sens. Ale fajny efekt daje takie niebiesko-zielonkawe światło. Fajny klimat on daje temu obozowi. No okej. Wchodzimy już do Cor Kaloma. Ciekawe, czy ta drabina jest dobra. Bo drabiny w Gothicu mają to, że mają to do siebie, że stopnie się kończą za wcześnie i nie da się wejść tam, gdzie by się chciało i się po prostu spada na dół. Okej, Cor Kalomie.
Czego chcesz?
Jeden z kupców ze starego obozu jest zainteresowany twoją recepturą na napój uzdrawiający.
Moje receptury nie są na sprzedaż.
Chciałbym przyłączyć się do bractwa. Podobno jesteś zwierzchnikiem nowicjuszy i to ty decydujesz, kto zostanie przyjęty.
Nie mam teraz czasu. Moje eksperymenty są zbyt ważne, bym mógł zawracać sobie głowę nowo przybyłymi. Zdam się na osąd balów. Jeśli oni uznają, że jesteś gotów, by do nas dołączyć, zgłoś się do mnie ponownie.
A, to sobie tak z ciekawości wziąłem tą opcję. Także, no Cor Kalom nie chce nam sprzedać tej mikstury, także musimy ją sobie po prostu ukraść z tej skrzyni. Dlatego musiałem się między innymi wyuczyć tej umiejętności. Teraz tylko... Chyba mnie nie widzą. Teraz tak, udało się. Tutaj jakby kogoś to interesowało, to kod do tej skrzyni to jest prawo, prawo, lewo, prawo.
Okej, tej skrzyni nie otworzymy, jako że nie wiem, tutaj chyba albo jest potrzebny wyższy poziom otwierania tych zamków, albo potrzebny jest klucz, już nie pamiętam dokładnie. W każdym bądź razie mamy to, po co przyszliśmy, czyli recepturę. Czyli możemy z powrotem wracać do starego obozu. Możemy jeszcze spróbować pogadać może z jakimś tutaj...
Wszystko.
Jakiś kowal chyba, czy coś w tym stylu. Może sobie odkupię od niego, czy wykupię.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
No posprzedaję po prostu to, co mam.
Cześć, jestem tu nowy i chciałbym poznać lepiej wasz obóz.
Zatem trafiłeś nie tam, gdzie trzeba.
Nie powinieneś zachować to dla siebie.
Odkąd strażnicy świątyni rozpoczęli przygotowania do walki, pracujemy dniem i nocą. Nie mam wiele czasu na pogawędki, więc nie zawracaj mi głowy, jeśli nie chcesz niczego kupić.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej. Nie powinieneś wierzyć we wszystko. Od razu wiedziałem, Chciałbym coś kupić.
To świetnie. Oto broń, którą mam aktualnie na składzie.
Lepiej się w nic nie pakować.
No okej, to ja ci posprzedaję może te, no właśnie.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Jak to się nazywało?
Inni nie powinni wiedzieć.
Mrok północy ci sprzedam. Co tu jeszcze mamy?
Od razu wiedziałem, że tego nie mieszać.
A może sobie zostawię. Kilof.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
W sumie nie mam nic za bardzo do sprzedania.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
No dobra, ale zawsze 24 bryłki rudy, na co się przyda.
<laughs> Nie powinieneś wierzyć we wszystko. Pewnie masz rację.
Okej, zapiszemy sobie. Może sobie odpalę pochodnie, skoro tutaj jest noc. No nie wiem, w obozie tutaj bractwa chyba już nie mamy nic do roboty, jako że nie jestem zainteresowany dołączeniem do nich, także no nie mam tutaj po prostu za bardzo co robić, także myślę, że będziemy wracać już do starego obozu. Tylko teraz muszę znaleźć wyjście stąd. Fajnie by było. Pochodnia. Wodoodporna pochodnia. Jak się stąd wychodzi? Chyba tędy jakoś.
Zapewne masz rację.
Uff. Ej, a to płytko jest.
Czekać na nic, tylko polegać.
Ja pierniczę. Lezi, skocz tu.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Dzięki. Czy ci bo pochodnia ci dalej działa. To fajnie.
Tak długo.
Czy ja w końcu wyjdę z tego obozu? Ja pierniczę. O, to jest wyjście, dobra.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
To nie mój problem.
To żeby się już nie bawić, to ja może tutaj zapiszę od razu, na wszelki wypadek. No okej, no czyli wracamy w tym momencie do starego obozu. Jeżeli chodzi o questy dla cieni, to tak. Mamy amulet Neka. Mamy teraz recepturę dla Dextera. Co jeszcze mamy? Nauczyliśmy się jednej z umiejętności urączki, co chyba daje nam już u niego jakby plus. Więc chyba nas poprze. Tak mi się przynajmniej wydaje, albo musimy jeszcze coś jeszcze się od niego nauczyć. Od Świstaka chyba też powinniśmy mieć poparcie, jako że kupiliśmy mu ten miecz. I chyba to już wystarczy, jeżeli chodzi o tych cieni. Więc będziemy mogli po oddaniu tych wszystkich questów, spytaniu się jak tam z opinią w obozie u Diega, będziemy mogli zająć się tym głównym testem, czyli odebraniem listy od Jana z wolnej... nie z wolnej kopalni? Ze starej kopalni, o, wolna kopalnia to jest w nowym obozie. No i okej, dochodzimy już sobie do starego obozu. I najpierw myślę oddamy złemu oddamy amulet od Neka. Chociaż nie, najpierw Dexterowi będzie bliżej po drodze. Najpierw Dexterowi oddamy tą recepturę. Potem złemu oddamy amulet Neka. I chyba tyle. Dobra. Bezi, biegnij szybciej. Biegnij szybciej. Dobra, mogę już tą pochodnię. O.
Zawsze tak się dzieje.
Wow.
No i okej. Tak więc Dexter. Chodź tu. Nie pij piwa, jak do ciebie mówię, gnoju. Co za cham.
Mam dla ciebie recepturę, o którą prosiłeś.
To świetnie! Pokaż ją. Znakomicie. Teraz sam będę mógł wytwarzać napój uzdrawiający. Równy z ciebie chłop. Wspomnę o tobie Diego. Weź to. W nagrodę.
Co ja dostałem? Nie. <laughs> Okej, w tym momencie trzeba będzie teraz znaleźć złego. A jest gdzieś tamtą stronę chyba. I hopsasa, i hopsasa. <laughs> Takie skakanie to w sumie chyba szybciej niż jakbym normalnie chodził. O, tu jesteś.
Znalazłem Neka.
To świetnie. A masz na to jakieś dowody?
Znalazłem przy nim ten amulet. Proszę, oto on.
Właśnie o ten amulet mi chodziło. Mądry z ciebie chłopak. Założę się, że kusiło cię, żeby zachować ten amulet dla siebie, co? Spokojnie. Dokonałeś mądrego wyboru. Jakby Diego pytał o ciebie, opowiem się za tobą.
No okej, złego już mamy po swojej stronie. Pytamy się jeszcze Diego, jak to wygląda.
W dzisiejszym... Hej, ty!
Lepiej się do tego nie mieszać.
Czy to nie ty chcesz dołączyć do naszego obozu?
A jeśli chcę?
Mógłbym ci pomóc.
Pewnie masz rację.
Jak?
Na zewnątrz obozu siedzi dwóch gości.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Jeden z nich ukradł coś cennego
Od razu wiedziałem, że
To nie było zbyt mądre.
magnatom. To cenny amulet, który miał nam zostać przysłany z ostatnim transportem ze
Od razu wiedziałem, że kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
świata zewnętrznego. Któryś z nich powinien mieć ten amulet przy sobie.
Jeśli myślisz, że...
Jeśli zaatakujemy ich razem, powinno nam się udać.
To się chyba nigdy nie
Sam raczej nie dam rady. Co ty na to?
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
To nie dla mnie. Poszukaj sobie kogoś innego.
Z takim podejściem długo tu miejsca nie zagrzejesz.
To się już więcej nie powtórzy.
Daj mi znać, gdybyś zmienił zdanie.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
No okej, to jest taki quest pułapka w pewnym sensie. Jeżeli nie zapłacimy chyba Bloodwynowi za ochronę, właśnie ten quest się uruchomi, czyli Green do nas zagada i będzie chciał, żebyśmy pomogli mu odzyskać jakiś amulet.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych. Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Wyprowadzi nas on za obóz do
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
dwóch innych kopaczy, którzy siedzą przy ognisku i w trójkę się oni na nas rzucą właśnie za to, że nie zapłaciliśmy za ochronę. A jako że jestem w tym momencie za słaby na walkę z dwoma Z trzema kopaczami naraz, to ten quest sobie na razie zostawię w spokoju.
To się już więcej nie powtórzy.
Jak tam z moją opinią w obozie?
Rozmawiałem z kilkoma ludźmi.
I?
Scatty powiedział mi, że nie może się doczekać na twoją walkę z Kirgo.
Historii musi być jednak ziarno prawdy.
I nie może się doczekać, kiedy staniesz do walki z Karimem. Świstak opowiedział mi o tej historii z Fiskiem. Cóż, na twoim miejscu wziąłbym tę rudę i dał nogę, ale tak czy inaczej, Świstak chyba bardzo cię polubił. Zły powiedział mi, że znalazłeś Neka. Wydawał się być bardzo zadowolony. Naprawdę udało ci się zdobyć przepis Kaloma. Dexter jest pod wrażeniem. Ja zresztą też. W sumie całkiem nieźle jak na żółtodzioba.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Okej, a więc myślę, że jeśli chodzi o cienie, to mamy zadanie wypełnione.
Trzymaj się.
Teraz wszystko zależy właśnie od tego głównego testu, czyli tak jak mówiłem, od tej listy z kopalni. Na razie się jeszcze przejdę do Scattiego chyba i wyuczę się od niego walki bronią jednoręczną na pierwszy poziom. Czy sobie od razu wezmę lepszą broń może.
Zajmujesz się również szkoleniem wojowników?
Tak, ale nie za darmo. Jak chcesz, żebym cię czegoś nauczył, musisz zapłacić.
Chciałbym nauczyć się walki jednoręcznym orężem.
Mądra decyzja. Jednak zanim poznasz bardziej zaawansowane techniki, powinieneś nauczyć się prawidłowo trzymać oręż w ręku. Początkujący często łapią zwykły miecz obydwoma rękami. Radziłbym ci się do tego nie przyzwyczajać. To fatalny nawyk. Trzymaj broń jedną ręką, ostrzem do góry i zacznij nią machać. Musisz się nauczyć, jak zgrać twoje ruchy z bezwładnością oręża. Dzięki temu twoje ataki będą szybsze i bardziej zaskakujące. Zapamiętaj sobie dobrze, co ci powiedziałem, a twój styl walki stanie się o wiele bardziej elegancki i skuteczny. A, i jeszcze coś. Niektóre ciosy powodują większe obrażenia niż zwykle. Oczywiście jako początkujący masz raczej niewielkie szanse na zadanie krytycznego uderzenia, ale to się zmieni w miarę czynienia przez ciebie postępów.
Okej, no i na razie nam wystarczy ten pierwszy poziom walki bronią jednoręczną. Ja teraz może się prześpię gdzieś. Korzystam sobie może z chaty Diega. Ponieważ w ogóle którą mamy godzinę tutaj? 23. W ogóle wrzoda nie ma. Chyba śpi. Wolności. Siema Diego, to ty dzisiaj śpisz na krześle, a ja się tutaj prześpię, okej?
Zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
No jaki ty dobry kolega jesteś, no.
No i okej, także ja myślę, że tutaj będę powoli kończyć odcinek. Także tutaj sobie zrobię save'a. No i w następnym odcinku będziemy się kierowali do starej kopalni po tą listę od Jana. A na razie ja się z wami żegnam, do usłyszenia w kolejnym odcinku, trzymajcie się, na razie.